Weber. We care.
Hydrofobizację przeprowadza się w celu zapobiegania wnikaniu wody w głąb struktury materiałów. Podłoże pokryte impregnatem ma zredukowane napięcie powierzchniowe, dzięki czemu przyciąganie między cząsteczkami wody jest większe niż przyciąganie pomiędzy podłożem a wodą. Zobacz, jak to działa na powierzchni zabezpieczonej impregnatem Webertec Silanosil. Webertec Silanosil może być stosowany na elewacje, mury, ogrodzenia, elementy małej architektury wykonane z różnego rodzaju podłoży mineralnych, takich jak cement, cegła nasiąkliwa lub kamień. Może być również stosowany na tynki, kostkę brukową, płytki dekoracyjne. Oto jak działa Webertec Silanosil. Webertec Silanosil redukuje nasiąkliwość podłoża. Nie zmienia jego wyglądu i zachowuje paroprzepuszczalność. Zwiększa odporność na powstawanie zabrudzeń. Ogranicza rozwój grzybów i pleśni.
Weber. We care.